Tu był młyn.
To prawda?
Tak.
Dobrych parę lat temu, na wiosnę, gdy przejeżdżałem rowerem przez osadę Mały Bór, gdzieś między tymi krzakami mignęły mi kątem oka jakieś kamienne fundamenty. W domu, śledząc stare mapy z 1890 roku, z 1930, zaznaczone były cztery budynki i znak w kształcie koła. Legenda mówi nam, że jest to młyn. Młyn wodny. Wszystko by się zgadzało. Obok rzeka, te fundamenty. Tylko co o nim wiem? W sumie to nic. W międzyczasie pojechałem sobie na miejsce, trochę połazić, fotek postrzelać i wszystko to sobie poukładać. Przede wszystkim rok budowy młyna i jego dalsze losy. 25 stycznia 2024, godzina 10:30. Ja wybrałem się, żeby nakręcić wam materiał. Materiał o starym młynie już nieistniejącym we wsi Mały Bór. To pan tutaj przyszedł w którym roku?
W 84.
W 84, rozumiem.
No i tu był młyn, tam wchodziło i tutaj wychodziło na drugą stronę do Iławki. No i taka była jeszcze prądnica, którą tam ze 20 lat temu wziął ten elektryk na Dziarnówko.
Do siebie, nie?
On legalnie to kupił, tu miał dźwig taki wielki tam.
No to właśnie opowiadał, nie? No niestety nie udało mi się tam wejść, nie zaprosił.
A ja byłem tam u niego, gdzie on ma tę turbinę.
No.
I tam widziałem, to tam woda mu leci i tam ta turbina jest i
no, no. I napędza.
Napędza, no. I to on tam wysyła Do sieci, nie?
prądnicę, nie? Do sieci. No i ta turbina była w środku, ale była przykryta jakimś stropem, nie?
Nie, jak ja przyszłem, ona była Bo to już tam szabrowników to było tam od wojny, tam tyle, nie?
taka na wierzchu.
Jeszcze ja z kolegą tu pomagałem trochę tam odkuwać, ale taki beton mocny, to potem przyjechali z tymi młotami, podbijali, nie? I potem przyjechał taki duży dźwig i wyciągnął, nie?
Tu możemy zobaczyć, jaki strop jest taki półokrągły, gdzie na pewno były umieszczone koła młyńskie.
Jest tam taka, widzi pan, taka rura. Pod posadzką wchodziła pod turbinę. Wewnątrz siedzi, proszę pana, ta część, wirnik.
Wirnik?
Tu jeszcze jest część kolana ssawnego, widzi pan.
Tak, tak.
Ona była ta przykręcona tym kołnierzem do tej flanszy takiej, co tam widzi pan? Tam taka flansza. O. I ta woda ściągała, szła tam w dół, kurczę, nie? No. Także to jest tak to wygląda.
W książce Powiat Iławski – Dzieje, zabytki, pejzaż i kultura, którego autorem jest Wiesław Niesiobędzki, możemy znaleźć, że młyn wodny znajdował się w pobliskim Małym Borze, niewielkiej wiosce leżącej pomiędzy Dziarnówkiem a Radzonem. Młyn ten uległ zniszczeniu w czasach biskupa Pomezanii Erharda von Queis. W roku 1531 roku starosta iławski i właściciel dóbr szymbarskich Jakob von Bieben odbudował młyn w Małym Borze i oddał go w dzierżawę młynarzowi. W 1686 roku młyn należał do Johanna Ernesta von Wallenrod, który w 1700 roku sprzedał go Ernestowi von Finckenstein.
Dowiadujemy się jeszcze, że przed wystawieniem właściwego listu lennego Ernst zapłacił za młyn 4500 guldenów. Wtedy młyn nosił nazwę Borowy Młyn.
Tam jeszcze dalej była stodoła. Tam była długa 50 albo 60 metrów. I tu taki bunkier stoi jeszcze, to tam jak my żeśmy jako pilarze, to tam było paliwo olej, nie? W tym bunkrze. A tam na tym czerwonych, na tych cegłach co jest, nie? Była taka wielka beka i tam z tej beki żeśmy to smołę se spuszczali.
Smoła.
Te budynki są z 35 roku i tutaj stacjonowało wojsko niemieckie.
Mhm, przedwojenne.
Tu Niemcy to wybudowali i tu mieli żołnierzy, a tam takie szopy są, to tam mieli konie, nie? I tu była przy drodze, przy głównej drodze, jak do Iławy, nie?
Rozumiem, stajnie.
To była ta strażnica.
Strażnica, ja wiem, no.
No. I oni stąd tam jeździli na pilnowanie, nie?
Na pilnowanie.
Granicy, nie?
Po tak cennych informacjach udałem się niezwłocznie do Dziarnówka. Jadąc tam, miałem nadzieję, że za zgodą właściciela tej elektrowni uda mi się wejść do środka i strzelić parę fotek, czy nawet nagrać pracę tej całej turbiny. Jednak pan, który tam mieszkał, właściciel elektrowni, niestety nie zgodził się na takie działanie. Z dokumentów Ośrodka Dokumentacji Zabytków w Warszawie dowiadujemy się o wyposażeniu technicznym. W komorze dwie turbiny systemu Francisa z wałami poziomymi. Jedna stanowiła wyposażenie młyna i pochodzi z 1927 roku. Średnica wirnika 900 mm. Druga została sprowadzona z nieczynnego młyna z Małego Boru. Średnica wirnika 800 mm. Regulacja łopatek kierownic turbin odbywa się mechanicznie za pomocą regulatora zbudowanego przez właściciela elektrowni. A ten jaz, który spiętrza wodę, to był zrobiony, to już tu był, jak pan tu przyszedł?
tak, Tak, on był oddany, proszę pana, do użytku po remoncie w 78 roku.
Aha, aha, czyli nie jest taki stary.
A przedtem był Nie jest. A przedtem był, proszę pana, jaz, tak jak pan tam jest, i by pan na niego wszedł i by stał pan, proszę pana, i patrzył się na górną wodę tutaj, to po prawej stronie tam jakieś Takie są ruinki takie.
no, 15 metrów, tam nawet taki jest betonowy. Tak, tak, tak.
Przy tym dużym drzewie takim zaraz.
Tak, tak, tak.
To tam był kiedyś stary jaz, nie? I on był taki kamienno-betonowy, z kamienia budowany. A że wie pan, on był już stary, swoje lata miał, tam woda między nimi psikała, no to wie pan, firma, państwowa firma wzięła i go, kurczę, obok postawiła drugi jaz, nie? Ten nowy, który tu mamy.
A tutaj to jest staw młyński, tak?
To jest tak zwany młyński staw, tak. Tak jest, tak jest, tak to wygląda.
I tu kończę właśnie moje poszukiwania, ponieważ im dalej wiadomości zdobywałem, tym dalej odchodziłem od młyna. Ten dokument w ogóle by się nie kończył, ponieważ odkrywając jedno, odkrywałem drugie. Wszystko było powiązane ze sobą, jednak nie o to mi chodziło. Po prostu chciałem się skupić bardziej na tym młynie z Małego Boru. A doszedłem w pewnym momencie na cmentarz Finckensteinów w Ząbrowie, gdzie pochowani byli przodkowie Ernsta Finckensteina, właściciela młyna. Wiadomości są naprawdę bardzo skąpe, jednak udało mi się trochę zdobyć wiedzy, odkryć parę ciekawych książek, porozmawiać z mieszkańcami Małego Boru, z właścicielem elektrowni wodnej w Dziarnówku. Ja dziękuję za uwagę, a w mojej głowie zrodził się kolejny pomysł, aby nagrać kolejny materiał o bardzo ciekawym miejscu.